Witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Przez tydzień mnie nie było, ale wracam. Dzisiaj robimy Kiss, Marry, Kill, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba ten format i że wracam. Chyba wydaje mi się, że po roku, więc miłego oglądania! Ostatnio zadałam do Was prośbę, żebyście mi dali przykłady do Kiss, Marry, Kill i wykorzystuję właśnie Wasze przykłady, plus trochę ChatGPT mi pomógł. Więc dzisiaj połączyłam te dwie rzeczy i zrobiłam zestaw składający się z influencerów, piosenkarzy, aktorów, osób znanych i rzeczy. Ja nie wiem, jak wyjdzie ten zestaw, ale robimy. Znaczy jak to wyjdzie, ale robimy i się już zaczynam bać. Mam znaczy 15 zestawów, więc nie wiem, czy tyle zrobimy, ale postaram się jak zrobić jak najwięcej się da. Zaczynamy z Kiss, Marry, Kill. Pierwszy zestaw będzie Julka Żugaj, Harry Styles i pizza. Ja takie, Julkę Żugaj kojarzę, Harry'ego Stylesa oczywiście kojarzę, no i pizzę każdy to uwielbia. Więc ja bym to zrobiła tak, sorry, że tak patrzę, ale tu na dole mam tablet z zestawami, więc po prostu jest mi łatwiej po prostu patrzeć niż na przykład z telefonu, więc zrobiłam to na tablecie, więc tak. Julka Żugaj, Harry Styles, pizza. Oczywiście wy piszcie w komentarzach, jakbyście wybrali i dajcie swoje przykłady zestawów i może w komentarzach się pobawimy w Kiss, Marry, Kill. Więc tak, kogo ja bym poślubiła? Zacznijmy od tego, bo to jest zawsze najtrudniejsze. Kogo bym poślubiła? Dobra, poślubiłabym pizzę, pocałowałabym... Kurde, to jest zawsze ciężkie, bo wiem, ile jest żugajek i fanów Harry'ego Stylesa, więc to mega ciężkie. Dobra, na pewno bym poślubiła pizzę. Pocałowałabym, czy zrobiłabym kiss Julkę Żugaj, bo jest bliżej, więc czasami ją oglądam na Insta Stories i oglądam jej filmiki, ale nie jestem jej żugajką, jakby co. A zabiłabym Harry'ego Stylesa. Zestaw numer 2. Kacper Błoński, Tom Holland i Netflix. Kacpera Błońskiego średnio kojarzę, więc od razu zdałabym kill, bo go najmniej kojarzę z tych wszystkich. Na pewno Kill Kacper Błoński, Tom Holland czy Netflix. Czekaj, na Netflixie byli przyjaciele, co nie? Czy na HBO? Na HBO.
Dobra. Kill. Kacper Błoński. Marry Tom Holland, sorry Zendaya. I Kiss Netflix. Ja bym tak to zrobiła, wydaje mi się. Trzeci zestaw. Nie wiem, po co ja to robię. <laughs> Ale mi się... Wy piszcie w komentarzu oczywiście, jakie byłyby wasze opcje. Trzeci zestaw. Trąba, Marcin Dubiel i Frytki. To ja powiedziałam, że będzie dziwnie. Będą dziwne zestawy i śmieszne. Tak, powiedziałam. <laughs> Więc teraz to mam. Dobra. Marry Frytki, Kiss, Trąba, Kill, Marcin Dubiel. I teraz powiem dlaczego. Trąbę kojarzę, bo kilka razy oglądałam i kojarzę ekipę, więc to on tam się też przewijał. Niestety nie oglądałam starszych odcinków ekipy, tylko tam bardziej od Gen Z tego typu i tam się pojawił i też jest, wydaje mi się, spoko gościem. Kill Marcin Dubiel, ponieważ najmniej go kojarzę z tych wszystkich. A frytki po prostu, że lubię frytki. Ja chyba bardziej czasami wolę frytki niż ziemniaki, bo ja nie jestem fanką ziemniaków, więc tak to bym zrobiła. Czwarty zestaw. Natsu, Ed Sheeran i Budzik. O może, budziki to są czasami najgorsze, jak na przykład za późno poszedłeś spać, a następnego dnia musisz wstać wcześniej, to budzik na przykład jest taką katorgą. Ja to na przykład średnio lubiłam budziki, jak chodziłam do szkoły, ale zawsze wstawałam za pierwszym budzikiem, bo ja jestem tą osobą, która nie lubi drzemek, więc ja po prostu, budzik dzwonił, to ja od razu wstawałam, no to może chwilę po, ale nie robiłam drzemek, więc tego. Eda Sheerana uwielbiam, Natsu tak najmniej, Boże, jaki ja mam jakieś, w każdym zestawie jest jakaś osoba, którą najmniej kojarzę. I w tym zestawie jest Natsu, czyli na pewno zrobimy tak. Kiss Budzik, Marry Ed Sheeran, bo jestem jego fanką i byłam na kilku jego koncertach, chyba jednym lub dwóch, nie jestem pewna. I Kill Natsu. No, tak zrobimy. Zestaw numer 5. Wersow, Krzychu i spanie. To już wiecie, co będzie odpowiedzią numer 1. Znaczy, wiecie, jaki będzie ten. W tym zestawie nie kojarzę Krzycha, nie wiem pod jakim względem, to akurat zestaw od czata GPT, nie wiem pod jakim względem wziął Krzycha.
I jestem ciekawa. A, chyba, że Krzychu z Fazy? Bo tam chyba jest Krzychu. No nieważne. Nie jest, a przynajmniej oglądam Bazę i Fazę. Napiszcie w komentarzach, jaki jesteście team. Jeśli nie... Jeśli źle mówię, to przepraszam, ale wydaje mi się, że Krzychu jest w Fazie, bo trochę oglądam Bazę, znaczy oglądałam sporadyczne odcinki Bazy i tam nie było Krzycha, więc Krzychu musi być w Fazie. Więc tak, Wersow Krzychu spanie. Zrobimy tak, Wersow Kiss, Kill Krzychu i Marry spanie, bo ja uwielbiam spanie, ja lubię spać i ja jestem fanką spania, więc ja I'm love it. I zestaw numer 6. I wydaje mi się, że zrobimy zestawów 10, tak po prostu, żeby było tak sporadycznie, ładnie 10 zestawów. Więc dobra, zestaw numer 6, czyli Julka Żugaj, Justin Bieber i Kawa. To jest zestaw, którego najmniej mi się, wydaje mi się, podoba chwilowo, bo nie wiem, kogo wybrać. Na pewno kill kawa, bo ja nie jestem osobą, która pije kawę, więc od razu kill, bo no nie jestem fanką, nie piję kawy, więc kill. Teraz kiss czy Marry? No robimy Marry Julkę Żugaj tym razem, a kiss Justina Biebera tylko dlatego, że jest nie był niemiły dla Seleny Gomez. A ja zawsze obronię Selenę Gomez, więc jestem zdziwiona, że w tym zestawie nie ma Seleny Gomez. Ale gdziekolwiek, w jakim zestawie byłaby, to zawsze wybrałabym Selenę Gomez jako Marry, znaczy pierścionek dałabym, więc love you, love you, love you, love you. Dlatego dzisiaj postanowiłam, że skoro nie ma w zestawie Seleny Gomez, to ja ubiorę bluzkę z Seleną Gomez, nie? Nie wiem, czy wy ogólnie ją widzicie, ale jest tak. <laughs> Dobra. Tak. Zestaw numer 7. Jest tak. Lexi Chaplin, Drake i Coca-Cola. I Lexi Chaplin i Drake'a nie słucham.
Nie jestem fanką Drake'a, nie, Drake'a w ogóle nie słucham. Lexi Chaplin kojarzę z Teamu X, któregoś chyba pierwszego, ale nie chcę teraz palnąć gafy. A ostatnio polubiłam Coca-Colę i Fantę jako napoje gazowane, bo ogólnie nie piję napoi gazowanych, a od jakiegoś czasu piję tylko Fantę. No i zaczęłam jeszcze Coca-Colę, więc tego. Więc zrobimy tak. Kiss Lexi Chaplin, Kill Drake i Marry Coca-Cola, bo to jest jakby jedna rzecz, którą jakby tak bardzo lubię, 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 lubię. Więc tak zrobimy. Boże, czy wy widzicie? Wy nie widzicie tego zestawu, ale nie wiem, czy wy, czy czat dał mi zestaw, gdzie są kotki. Czy wy to rozumiecie? Kotki. Więc jest tak, Marcin Dubiel, Maluma i kotki. Pewnie, <laughs> nie dziwcie się na moją reakcję, bo ja przez 16 lat miałam kota, który się nazywał Kama. Niestety już nie żyje, została uśpiona przez jej chorobę, więc bardzo za nią tęsknię. Więc po prostu dla mnie kotki to jest, jak zobaczę kotki lub po prostu gdzieś zobaczę filmik z kotkami, to ja zawsze myślę o Kamusi. Ona jest moim forever cat, oprócz niej był jeszcze wcześniejszy kot u babci i też była moim forever cat, więc ja jestem forever cat. Choć psy też lubię, bo moja ciocia ma dwa psy, więc ja jestem pośrodku. Ja lubię koty i psy, więc nie wybrałabym za nic w świecie, czy wolę koty, czy psy. No ale wracając. Marcin Dubiel, Maluma i kotki. Marcina Dubiela już mówiłam, że tak średnio kojarzę, więc zrobiłabym Kill. Marcin Dubiel, Kiss Maluma, bo mam mega fajne piosenki, więc lubię go słuchać. A Marry kotki. Nieważne, że nie da się kotków poślubić, ale zrobiłabym to. Jeszcze zostały nam dwa zestawy. Jest tak, Natsu Again, Shawn Mendes i YouTube, czyli ten format, na którym jesteście. I przy okazji Was zapraszam na moje media społecznościowe, które macie w opisie. Zapraszam! Dobra. Natsu, Shawn Mendes i YouTube. W ogóle taka ciekawostka, chciałam na Shawna Mendesa iść, kiedy grał koncert w Krakowie. Niestety mi się nie udało, bo po pierwsze nie udało mi się pod względem biletów, po drugie Krakowa i tego typu. Więc, ale chciałam, lubię go słuchać. Akurat nie jestem na tym etapie, że słucham jego najnowszą płytę czy jego najnowsze piosenki. Bardziej jestem na etapie tych słuchania piosenek tych starszych. Więc zrobimy tak. Natsu Kill, bo to ona jest najmniejszą fanką jestem z tego wszystkiego zestawu.
Kiss Shawn Mendes, a Marry YouTube tylko dlatego, że po prostu lubię na nim nagrywać filmiki. Nie nazywałabym się youtuberką, po prostu lubię na nim nagrywać filmiki i po prostu jakby that's it. Uuu, ostatni zestaw. Ostatni zestaw będzie brzmiał tak, że Kacper Błoński, Pedro Pascal i lody. Kacpera Błońskiego mało kojarzę, Pedro Pascal też mało kojarzę, ale ostatnio widziałam reklamę filmu Materialiści z tą, jak to się nazywa, tą główną aktorką, która gra w 50 twarzy Greya, zapomniałam, i Chris Evans tam jeszcze też gra. No i mega jestem ciekawa tego filmu i muszę któregoś dnia jakby wskoczyć, pójść do kina, żeby to obejrzeć, ale ostatnio jak widziałam, to jest tylko po 22, czyli bym skończyła po północy, a mi się nie chce wracać po północy, więc znajdę to w internecie. I lody, czyli to, co chyba każdy uwielbia i je podczas lata. Więc tak, zrobimy tak. Kiss, Pedro Pascal, tylko dlatego, że jestem jakby ciekawa twojej gry aktorskiej w tym właśnie Materialiści. Marry lody, a Kill Kacper Błoński. Nie wiem, czy po prostu jego nie non-stop zabijam, więc I'm sorry, your fans. <laughs> Ale po prostu przepraszam. Więc mam nadzieję, że o, tak by wyglądał cały zestaw Kiss, Marry, Kill z piosenkarzami, youtuberami, rzeczami użytku codziennego. I po prostu taki zestaw pomyślałam, że będzie ciekawy, bo to nie będzie typowo piosenkarze, nie typowo aktorzy, nie typowo zapatrzyłam się na robaka, który przed chwilą, przed nagrywaniem tego filmiku zabiłam. Przepraszam, nietypowo rzeczy. Więc po prostu postanowiłam, że zrobię w ten sposób. Była też propozycja, żeby nagrać Kiss, Marry, Kill Hotelu Paradise. Ale przyznam Wam szczerze, nie oglądam żadnego odcinku Hotelu Paradise. Nie wiem, na czym to mniej więcej polega, ale po prostu nie oglądałam żadnego odcinka, więc ciężko byłoby mi to zrobić, bo wszystkich ludzi bym nie znała.
Zastanawiam się, żeby zrobić Kiss Marry Kill w przyszłości z serialami, czyli na tym na przykład tytułu serialu, czyli na przykład Pamiętniki Wampirów, Na dobre i na złe i Przyjaciele i Kiss Marry Kill po prostu tego. Dajcie znać, czy Wam by się podobała taka wersja i dajcie przykłady. No i po prostu dawajcie łapeczki w górę. Obserwujcie moje media społecznościowe, które macie w opisie. No i dziękuję bardzo Wam za obejrzenie tego filmiku i widzimy się w kolejnym.